To jest podcast Siła Zdrowia, a ja nazywam się Łukasz Dmytrowski i od ponad siedmiu lat pomagam osobom z nadwagą i słabą kondycją zadbać o zdrowie i lepszy styl życia. Jestem również autorem bloga na stronie box siedemdziesiąt cztery kropka p l łamane na blog, a w tym podcaście opowiadam o tym, jak uzyskać świetną kondycję i sylwetkę, co zrobić, żeby ją utrzymać i w jaki sposób ogarnąć to wszystko mentalnie w natłoku obowiązków. Zasubskrybuj mój podcast, dzięki temu będziesz zawsze na bieżąco z nowościami ze świata treningu i zdrowego stylu życia. Jeżeli chcesz poczytać więcej na ten temat, odwiedź mój blog na stronie box siedemdziesiąt cztery kropka p l, a teraz zapraszam Cię do mojego najnowszego odcinka. Dzień dobry bardzo. W dzisiejszym odcinku temat, który bardzo często się przewija, czyli mm, muszę jeszcze poczekać, no dokładnie nie wiem, czy mogę, muszę sprawdzić to czy tamto, czyli wszelkiego rodzaju powody, dla których nie robisz tego, na czym powinieneś się skupić, co powinieneś zrobić już dawno temu i przestać zwlekać, odkładać. I co się dzieje wówczas, gdy to robisz? A więc o co chodzi? Na samym początku taka moja refleksja, którą zauważyłem już po latach pracy w tej branży, czyli fitness, która jest taką branżą dość specyficzną, gdzie bardzo często wychodzi cała prawda o człowieku, ponieważ jego charakter na tej sali naszej, w przypadku gdy chodzi o regularne, konsekwentne działania, bardzo szybko się przejawia. Widzimy tutaj, którzy ludzie są słowni, którzy potrafią utrzymać swoje obietnice względem siebie, którzy są jacyś tacy naprawdę konkretni, którym nie trzeba wielokrotnie powtarzać, namawiać ich, zachęcać do tego, żeby po prostu zadbali o siebie. To nie jest trudne, żeby zrozumieć, jak ważne w życiu jest nasze zdrowie. Ten odcinek nie jest o tym dzisiaj, aczkolwiek chciałbym, żeby każdy, kto słucha, kto rozumie lub może jeszcze nie, zrozumiał, że nie ma nic ważniejszego niż nasze zdrowie. Jeżeli mamy w tej chwili jakikolwiek inny priorytet, to powinien być to tymczasowy priorytet i nie możemy nigdy ze swojego wzroku, z jakiejś tam perspektywy dłuższej, długoterminowej zgubić tego, co jest właśnie najważniejsze w naszym życiu, czyli zdrowie. Każda inna rzecz, zastanawiałem się nad tym już setki razy, nie ma żadnego znaczenia, gdy zacznie nam szwankować zdrowie. A więc nie możemy usprawiedliwiać się, przynajmniej w, w dłuższej perspektywie, tym, że nie dbamy o swoje zdrowie poprzez zasłanianie się czymś innym. Ale dobra. W dzisiejszych czasach jednak jest taki fenomen, który już oprócz tego takiego klasyku, który mówi, że nie mam czasu na nic, tak, to jest jakby już płachta na wszystko, to dzisiaj nie, dzisiaj o tym nie będzie. Dzisiaj, <clears throat> dzisiaj czasu nie ma, ale jeszcze dodatkowo, jak już ktoś chce naprawdę e, coś ze sobą zrobić, stwierdził, że ten czas gdzieś ma, To mimo wszystko ten strach wywołany poczuciem, że no kurczę, będzie to bolało, że będę musiał coś robić, że będę rzeczywiście się no, wysilać, tak? To tutaj problemem zaczyna być odwlekanie tej decyzji. Niejako ma pomóc takiej osobie w zastanowieniu się, w przemyśleniu, w dokonaniu lepszego wyboru, aczkolwiek takie zwlekanie i odkładanie właśnie no, prowadzi do wielu potencjalnych problemów, tak? Do tego, że tak na dobrą sprawę zamiast wziąć się w garść, podjąć jedną solidną, jak to się mówi, męską decyzję, wleczemy się, czekamy, gdzieś tam sobie mija czas i, i no, powoduje to, że jest to kolejna najzwyczajniej w świecie wymówka, tak? Nie podejmuję decyzji w sprawach zdrowia, bo no, nie, nie robię nic, tak? Powodem jest tak jakby brak działania, bo po co mam podejmować działania, skoro nie czuję się źle? No i powtarzam sobie tak z dnia na dzień, tak? Nie oszukujmy się, każdy z nas tak robi i zamiast badać się regularnie, to mówimy sobie, no przecież wszystko gra, co ja będę tam się badać, nie ma to żadnego znaczenia, przecież mój organizm jest najlepszym na świecie prezentem, jaki dostałem, a działa świetnie, jestem mega zadowolony z tego, co się dzieje, po prostu funkcjonuje tak, jak mi się wydaje najlepiej. No i błąd, bo zawsze mówię tutaj każdemu, że tak jak z samochodem, który wysyłamy na przeglądy, tak samo nasze ciało powinniśmy regularnie przeglądać, dbać o nie. A taki przegląd, no to jest komplet badań krwi, który sobie robimy, gdzieś tam jakieś testy diagnostyczne, oprócz tego testy wytrzymałościowe, testy siłowe, tego typu rzeczy, które nam gwarantują, że obiektywnie jesteśmy w stanie stwierdzić to, bo wszystko to, co nam się wydaje, nasze samopoczucie, są to subiektywne argumenty i tutaj w sprawach zdrowia jesteśmy dość ku temu nastawieni binarnie, czyli właśnie zero-jedynkowo. Jeżeli mam argument i dowód na to, że coś robię w tym kierunku, że sprawdzam, diagnozuję i mam ten, tę pewność, że rzeczywiście jest wszystko ok, to spoko, mogę podejmować inne działania. Podobnie w kwestii sprawności. Tutaj się to ma, bo jakby przybliżając cały tok działania, musimy sobie uświadomić, że no w życiu możemy być e, albo zdrowi, tak, co jest takim środkowym kryterium naszego tutaj tak zwanego kontynuum sprawności, albo możemy być chorzy, tak, to są takie dość ekstrema, ale zdrowie leży po środku, zaraz wytłumaczę dlaczego.
Czyli choroba to jest taki stan patologiczny, najlepiej, żeby był to stan przejściowy, chociaż coraz częściej akceptują ludzie to, że są w stanie choroby. Tak? To jest znak czasów, że coś jest mega nie tak, że konkretnie boli mnie to czy tamto już od tego dłuższego czasu, czyli nie wiem, rok, dwa, trzy i nie robię z tym nic, no bo po co, skoro lekarz powiedział mi, że to by wymagało tego czy tamtego i zdajemy się na opinię tej trzeciej osoby, czyli tego lekarza najczęściej, który no Bogu ducha winny, no, trochę winny sam sobie, trochę winny systemowi, nie został wyposażony w odpowiednią wiedzę na temat tego, co można jeszcze zrobić, tylko porusza się w swoim zamkniętym obszarze, którą, którym jest e, najczęściej jakaś tam, jakiś konkretny obszar medycyny. No i smutne jest to, że nie, nie, nie wychodzą poza ten rejon, tak, że właśnie dążąc do zdrowia nie powinniśmy próbować tylko i wyłącznie stosować farmakologii, tego typu rozwiązań, które sztucznie oszukują nasz układ i, i wprowadzają go w chwilowy stan takiego otumanienia i on się wtedy rzeczywiście ok, naprawi, ale długoterminowo rozwiązaniem nie jest tutaj łykanie żadnych pigułek i siedzenie w domu, tak? Tylko tak naprawdę prze, poprzez to ten powrót do zdrowia, który jest takim neutralnym stanem, gdzie ani nie jest źle, ani nie jest jakoś super dobrze, jesteśmy w stanie wyjść wyżej o jeden poziom, czyli wejść na poziom, gdzie będziemy sprawni, tak? Sprawność to nie jest to, że wystarczy mi, że nic mnie nie boli, że czuję się ok, że mogę się poruszać, tylko wejście o poziom wyżej, tak jakbyśmy sobie w jakiejś grze komputerowej wyobrazili, jestem o level, poziom wyżej, mam tam jakąś zbroję dodatkową, która powoduje, że jak idę przez ten świat i zacznę robić różne rzeczy, bo wiadomo, że mamy możliwości, nie wiem, używać wtedy tego ciała do większej ilości różnych, nie wiem, sportów, zawodów, czegokolwiek, co kto tam lubi, ale nawet takie zwykłe, powiedzmy sobie, czynności jak spacery, jak jakieś poruszanie się po, po tym świecie samodzielnie, będzie dużo bezpieczniejsze, przyjemniejsze, gry, sporty i inne rzeczy, gdy wejdziemy na poziom sprawności, czyli sprawność, taka prawdziwa sprawność, to możliwość do wykorzystania tego wszystkiego. I gdy my zwlekamy poprzez to, że ciągle mamy w życiu swoim obecny pośpiech, ciągle gdzieś tam jest zbyt duża ilość obowiązków, za dużo wyborów, cały czas jest, jest ten napór decyzyjny, każdego dnia musimy podjąć setki decyzji dotyczących naszego życia.
Włącza się taki mechanizm, odłożę to na później, bo to nie jest w tej chwili najważniejsze, no bo wykonujemy zawsze te czynności, które są ważne i pilne, tak? Czyli nie zawsze one są e, może strategicznie ważne, czyli jakby z punktu widzenia całego naszego życia, ale są pilne. Najczęściej są to takie rzeczy właśnie typu dzwoni telefon, gdzieś tam coś się rozlało, tak? I ja muszę się tym zająć teraz, bo inaczej no to przecież świat się zawali. A jeżeli bym podszedł do tego w taki sposób, że sobie sam świadomie kreuję moje życie, no to zastanowiłbym się od czasu do czasu, poświęcił chwilę na to, żeby przeanalizować, co jest ważne, tak? To już się powtarzam któryś raz, jak ktoś słucha regularnie, to będą te idee się, się gdzieś tam mieszały, bo no, zwlekanie powoduje, że tego czasu mamy mniej i życie za nas podejmuje decyzję. Nie wybieramy sami, czym się zajmiemy dzisiejszego dnia, bo przecież nie wykonujemy żadnego planu, bo zwlekamy z tym na ostatnią chwilę. I brak tego planu powoduje, że, że mając ważne rzeczy, skupiamy się na tych ważnych, które są dziś ważne, tak? Dziś muszę wyjść do lekarza, dziś muszę odebrać y, paczkę, więc no, poświęcam na te rzeczy czas, a przecież no, naturalne jest, że nikt się wtedy nie zastanawia, że cholera, no może mogłem to zrobić innego dnia przy okazji, tak? Może gdybym zaplanował sobie lepiej ten dzień, to też byłoby mi łatwiej podejmować te decyzje i wiedziałbym, że sobie trzydzieści minut na czytanie książki odłożę tego i tego dnia o tej i o tej godzinie i być może zrobiłbym dużo więcej, na przykład gdybym poświęcał czas tylko i wyłącznie na jedną konkretną rzecz. Ten nasz tak zwany multitasking, bardzo fajnie brzmiące słowo, już od dwudziestu lat, odkąd tylko wyjechałem za granicę, gdzieś tam na studiach byłem, to na zachodzie było przecież mega popularne w, na samym początku, jak na studia poszedłem. Wszystko trzeba robić multitasking, tak? Głupota największa naszych czasów, ponieważ odbiera to nam możliwość skupienia się na jednej rzeczy. Oczywiście jesteśmy istotą, która potrafi wykonywać kilka rzeczy naraz, ale będziemy je wykonywać dużo gorzej, niż gdy skupimy się konkretnie, porządnie na czymś ważnym. Tak? Więc chcesz robić coś dobrze? O, wyłącz się. Nie wiem, wyłącz telefon, wyłącz komputer, przy którym siedzisz, gdy teraz mówię do Was. Sam jestem w tym takim strefie swojej, tak? Nie robię niczego innego, bo pewnie zacząłbym gadać jakieś głupoty tutaj, gdybym próbował robić trzy różne rzeczy. Nie da się tego w dobry sposób zrobić, jeżeli będziemy próbowali zbyt wiele na raz robić, tak?
Staram się robić to od A do Z, dlatego fajna jest ta forma tutaj przekazu, którym mówię do Was, bo gdyby był to na przykład właśnie tak jak dotychczas często robiłem przekaz poprzez, poprzez nasz blog, który jest też fantastyczny, ja też lubię bardzo pisać i, i, i dzielić się jakimiś przemyśleniami swoimi w ten sposób, to tam jednak nie ma tej możliwości, znaczy ona jest, ale, ale siłą rzeczy prawie nigdy nie pisze się całości tekstu na raz i, i, i szkoda, chociaż można, nie? Nie ma tu nic, nie stoi na przeszkodzie, a już taki podcast, no to swoją naturą wymusza poniekąd, że trzeba go nagrać na raz, tak? Skupić się, nie odwlekać tego, że dam pauzę, nagram jedną część, potem przemyślę sobie i dołożę drugą. No można byłoby tak tworzyć tą, tą treść tutaj, ale wyobraźcie to sobie, pewnie byłyby każda jedna z czapy gdzieś tam nie do końca by to współgrało, te idee może nie, nie, nie szłyby po kolei tak jak trzeba, mimo tego, że, że człowiek ma jakieś notatki, pisze sobie, o czym będzie mówił, to pewnie byłoby to troszeczkę mniej naturalne, tak? Więc jak chcę coś dobrze zrobić, to siadam i robię to od początku do końca. Skończyłem, wiem, że jestem zadowolony. Jak nie jestem zadowolony, no to wiadomo, no jeszcze trzeba było pewnie by poświęcić trochę więcej czasu na tym etapie planowania. Wtedy może okazałoby się, że ten efekt finalny tego naszego poświęconego wysiłku jest dużo lepszy, tak? Ale jak mam to dobrze rozpisane na kartce i też nadam temu odpowiedni priorytet, czyli zrobię to o odpowiedniej godzinie, odpowiedniej porze dnia, tak jak ja zwykle staram się nagrywać z samego rana, siadam sobie, nie ma nikogo tutaj u nas w boksie, jest cisza, spokój, nikt, wiem, że nikt nie wejdzie, nie przeszkodzi mi, to też bardzo fajnie uspokaja moją głowę, ponieważ o tej godzinie wiem, że nie spodziewam się i raczej na sto procent, jeszcze no chyba raz się tak zdarzyło, że ktoś mi wszedł w połowie nagrywania i wiem, jakie to emocje wywołuje, dlatego staram się robić to znacznie wcześniej, tak? Więc musimy bardziej troszeczkę przemyśleć nasze, nasze sprawy, które chcemy załatwić i nie odwlekać ich, bo co się dzieje, gdy my rzeczywiście, tak jakby taka kluczowa odpowiedź na to nasze dzisiejsze pytanie, co się dzieje, gdy zwlekasz? Gdy zwlekamy przez ten właśnie pośpiech, no to w życiu przepada nam wiele różnego rodzaju fajnych okazji, tak? Załóżmy, że yy, mając na uwadze na przykład nasz, nasz boks, który pięć lat temu powstał, idea cała już praktycznie prawie siedem lat temu w mojej głowie się urodziła i jak każdy tego typu pomysł, który niesie za sobą jakieś ryzyko, był to pomysł, który no, był na początku, tak jak mówię, samym pomysłem. I gdyby nie to, że zdecydowałem się pójść za tym pomysłem i zrealizować go w miarę szybko, bo od samego punktu takiego, ja dokładnie pamiętam, kiedy to było, gdzie to było, w jakim momencie dnia, wszystko idealnie do dziś pamiętam, I od momentu, gdy to się ta myśl pojawiła w mojej głowie, do momentu, w którym jakby podjąłem decyzję, że to się stanie, nie minęło więcej niż kilka tygodni. Tak, to jest oczywiście długi czas, ale można powiedzieć, że decyzja też taka dość mocno życiowa, tak, że, że rzucam wszystko, zostawiam to za sobą, to co było, palę mosty poniekąd, bo tak też czasami trzeba, w taki pozytywny sposób. Nie chodzi o to, żeby tam ludzi gdzieś tam do siebie zrażać, tylko zostawiam pracę, zostawiam swoje życie, przenoszę się do innego kraju, ryzykuję wszystko, na jedną kartę stawiam i musi się to wtedy udać, tak? I nie, nie odwlekam tej decyzji przez kolejne sześć, osiem, dziesięć miesięcy, bo zdarzają się takie projekty, które gdzieś u nas leżą na półce przez tak długi czas i właśnie wtedy te okazje mijają, gdzieś tam e, przepadają, tak? E, pojawia się co innego, e, wy-, wybór niedokonany to też wybór, czyli wybór wtedy tej opcji, która mówi, że no nic nie zrobię, tak? I, i to jest takie trochę smutne, no bo wiadomo, że żyjemy raz i jeżeli nie wykorzystamy tego życia w stu procentach, e, szczególnie w sprawach takich, których no nie da się zrobić później, typu zadbam o siebie, zrobię coś, y, jak to się mówi bardzo brzydko, koło własnej dupy, y, i, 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 i potem nie będę przynajmniej mógł i chciał zwalać na nikogo innego odpowiedzialności za swoje własne życie, bo tak powinno być, to jeżeli dziś tego nie zrobię, to już jutro nie mogę tego zrobić, tak? To jest tak, dokładnie tak właśnie działa. Jeżeli dzisiaj coś dla siebie nie zrobię w kwestii zdrowia, to jutrzejsze moje działania nie będą na tyle efektywne, nie przyniosą takich efektów, rezultatów, które dałoby to, że zrobiłem to dzisiaj. To jest dokładnie tak samo z oszczędzaniem, tak samo w biznesie, tak samo w jakichś relacjach. Jeżeli dziś nie pójdę, nie porozmawiam z kimś, tylko poczekam jeszcze pół roku, to być może szansa na to, że ten kontakt się rozwinie, niestety przeminie i to na zawsze, więc aby tego typu sytuacje się nie zdarzały, czasami warto po prostu zadziałać, popełnić jakiś błąd. Okaże się może, że, że to była nieudana jakaś nasza, yy, yy, powiedzmy sobie, inicjatywa, ale wychodząc na koniec, na pewno nie będziemy żałować tego, a zwlekanie zawsze powoduje takie poczucie, że coś nas ominęło, więc nie chcemy tego raczej. Większość z nas nie lubi tego poczucia, że coś nas ominęło i zachęcam do podejmowania jak największych decyzji jak najszybciej, oczywiście w odpowiedniej perspektywie do danego, do wielkości danego projektu, do jego znaczenia w życiu, ale nie zostawiania tego sobie na później. Więc mam nadzieję, że zmotywuje Was to do działania, do takich e, przemyślanych działań, ale szybkich, konkretnych. Jeżeli na czymś Wam zależy, to nie, nie zostawiajcie tego na później, bo zobaczycie, że to się przełoży na efekt finalny. Więc jeżeli mogę pomóc w jakikolwiek sposób komuś, kto jest na skraju podejmowania tego typu decyzji, bardzo chętnie to zrobię. Często muszę podejmować różne dość daleko idące decyzje, bo każda mniejsza lub większa ma wpływ na to, jak potoczą się losy naszego biznesu, jak potoczą się los, losy naszego boksa, jak potoczą się też losy naszego życia, więc jestem trochę bardziej przyzwyczajony niż gdy pamiętam swoje lata jako pracownika firm innych. Wtedy nie miałem tak dużego, powiedzmy sobie, pola manewru, bo decyzje, które podejmowałem, dotyczyły tylko mojego własnego życia. Więc jeżeli komuś mogę pomóc, bardzo chętnie zwróćcie się tutaj już indywidualnie do mnie bezpośrednio, a chętnie porozmawiam i być może będzie coś z tego dla Was więcej konkretnego, jak zadacie te pytania bezpośrednio mi. Nie zwlekajcie z tym. Do usłyszenia w następnym odcinku.